Dawno, dawno temu, za siedmioma górami, za siedmioma rzekami, w krainie, gdzie wszystko jest możliwe, a magia nie jest nikomu obca, mieszkały wszystkie bajkowe postacie. Gdy wszyscy złoczyńcy zostali pokonani, a księżniczki, wróżki i królowie mieli żyć długo i szczęśliwie, w ich życiu pojawiły się inne problemy – niewidzialne bestie. Mieszkańcy magicznej krainy nie wiedzieli, jak z nimi walczyć. Wszystkie dotychczasowe metody były bezużyteczne w starciu z niewidzialnymi stworzeniami. Pewnego dnia, gdy już stracili nadzieję, że w ich życiu zagości jeszcze kiedyś szczęście, w królestwie pojawiła się wróżka zwana Kwiecią. Zawsze była wesoła, uśmiechnięta i nieprzemijająco piękna, a swoją wiedzę czerpała z magicznych kwiatów.
Witajcie! Przybyłam, by wam pomóc. Potwory, które skradły szczęście z waszego życia, są wyjątkowo niebezpieczne. Działają podstępnie, powoli niszcząc waszą radość i kreatywność. Znam sposób, by się ich pozbyć, ale musicie mi w pełni zaufać. Czy jesteście na to gotowi?
Od tamtej pory wszyscy bohaterowie ćwiczyli dzielnie pod okiem mądrej wróżki. Z czasem bohaterowie zauważyli, że złoczyńcy zaczęli powoli znikać z ich życia. Dzięki dobrej wróżce wszyscy odnaleźli szczęście, radość i równowagę. Widząc, jak dobre skutki ma taniec i zabawa, postanowili dzielić się nimi, występując w innych królestwach.
Spider Murphy played the tenor saxophone. Little Joe was blowing on the slide trombone. The drummer boy from Illinois would crash, boom, bang. The whole rhythm section was a purple gang. Let's rock. Everybody, let's
Clap. Lights on, lights off, make it clap. Yeah, make it clap. My name ain't Santa, but she's sitting on my lap.
Nooit mag ik een pintje drinken, nooit mag ik eens vrolijk zijn. Nooit kan ik iemand beschinken met een glaasje bier of wijn. Was ik nog met mijn naam, was ik nog met geweld op mijn aanbeld.
Od tamtej chwili nasi bohaterowie żyją długo i szczęśliwie w krainie Adrenalina, nazwanej na cześć broni, która pozwoliła im zwyciężyć.